Przyłącza 800 osób dodatkowo muszą być. No muszą być. Tylko trzeba powiedzieć, że ktoś znowu źle zaplanował o te 800 osób. Pan prezydent mówi, że nie będą dofinansowania z Unii Europejskiej, utracimy pieniądze z tej Unii. Zgadza się, ale kto błędnie o 800 rodzin zaplanował? Ja, panie prezydencie, czy pan i pana służby? Kolejny błąd w planowaniu. Ja rozumiem, że można się pomylić w planowaniu i potem dojść do tego, że się sali gimnastycznej w rok nie wybuduje, ale to trzeba radnym wytłumaczyć. Ja rozumiem, że można się pomylić i 800 rodzin w Jaworznie nie zaplanować przyłączy, ale to tym rodzinom i radnym trzeba wytłumaczyć. Słuchajcie, zaplanowałem tylko 1000, zapomniałem, że o tych 800. A tu dzisiaj się mówi, szanowni radni, jeżeli nie zagłosujecie tak jak chcę, to 800 rodzin nie będzie przyłączonych. A dzięki komu może nie być przyłączonych? Dzięki radnym czy tym, którzy źle planowali?
Ja Państwu przedstawiłem, zresztą na Państwa prośbę i przesłane to zostało Komisji Gospodarki, dokładne wyliczenie mailowe. Myśmy przyjęli, że jest 1844 gospodarstwa do podłączenia, te, które przekazuje nam do planu MPWiK. Natomiast musimy jeszcze tutaj dodać, i ta liczba w ogóle nie jest dodana, osoby, które mogą się przyłączyć z miasta poza rejonami, które w tej chwili są objęte nową kanalizacją. I wysokość tych środków, licząc 1500 zł na przyłącze, to jest dokładnie 2 766 zł. Środki znajdujące się w wydziale aktualnie to jest 1 477 607 zł. Środki brakujące w wydziale na dzień dzisiejszy to jest 1 288 zł 392 tysiące. Także no zobaczmy, że dając milion, to mamy 300 tysięcy jeszcze braku już planowanego, tak?
Jeszcze za mało.
300 tysięcy braku.
W kwestii dofinansowania dopłat do przyłączy kanalizacyjnych również uważam to za, tak jak myślę i mój klub radnych, uważamy to za bardzo dobry pomysł i świetną sprawę. I myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie i na pewno każdy tutaj z radnych, jak wszyscy tutaj siedzimy, chętnie podpiszą się pod tym, żeby mieszkańcom kolejny raz dołożyć jakieś pieniążki, jakieś kwoty na podłączanie się do kanalizacji.
Ja zaproponowałem kwotę 1 000 000 złotych, mając świadomość tego, że poziom oczekiwań może być jeszcze znacznie wyższy. Być może martwiąc się w pewnym momencie w ciągu roku, że trzeba będzie jeszcze pieniędzy na to przedsięwzięcie dołożyć. I jestem w stanie przystać na propozycję zmniejszenia do 0,7, jeżeli podpiszemy wszyscy takie zobowiązanie, że jeżeli pojawi się potrzeba dofinansowania tej kanalizacji, to państwo ją zaakceptują.
Jeżeli pan mówi, zgadzam się na to, że będzie 0,7, ale jak w trakcie roku okaże się, że mało, a będą pieniądze, to dołożymy, to jest logiczne. Proszę nie próbować wmawiać komukolwiek, że my jako radni w swej całości chcemy torpedować te działania. Nie. Dla mnie to jest bardzo logiczne. Ja jestem absolutnie przekonany, że radni jako całość no logicznie patrzą na wszystko, co się tu dzieje. A nawet jeżeli niektórzy zapędzają się czasami w swych sądach, no to później dokonują rewizji swoich poglądów.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ze zdumieniem pierwszy raz usłyszałem to, o czym mówił Pan Przewodniczący Chudzikiewicz, jeśli chodzi o błędne planowanie przez Pana Prezydenta i urzędników liczby osób do podłączenia się do kanalizacji. Z jeszcze większym zdziwieniem usłyszałem te same zarzuty ze strony Pana Przewodniczącego Lenorta. To jest albo jakaś amnezja, albo coś poważniejszego. Ja rozumiem tutaj, że pan Tarabuła, zabierając głos, przemilczał ten temat, bo ze wstydu musiał chyba by się trochę bardziej poczerwienić. Bo to pan Tarabuła tutaj podczas dyskusji przy podziale nadwyżki, kiedy pan prezydent informował, że te kwoty, które są zabezpieczone na te podłączenia dla tych osób, są za małe i braknie, pan Tarabuła tutaj zapewniał wszystkich, że radni to przecież rozsądni ludzie i wiedzą o tym, jak braknie, to pan prezydent powie i dołożą. Może warto sobie sięgnąć po te nagrania, służymy chętnie tym nagraniem, gdzie właśnie pan Tarabuła tutaj o tym mocno mówił. Panie Lenort, panie radny Lenort, proszę właśnie teraz wytłumaczyć tym mieszkańcom, tym 800 rodzinom, dlaczego nie daliście wtedy tyle pieniędzy, o ile prosił pan prezydent. To wy się musicie wytłumaczyć, bo to wy żeście świadomie zabrali, służę nagraniem, audio, wideo, i zapewnialiście, że przecież jesteście na tyle rozsądni, że jak będzie brakowało, to dołożycie. W związku z tym, no, oczekujemy tych wyjaśnień. I teraz Liczenie na to, że zapomnią o tym mieszkańcy, co sami deklarowaliście, no jest chyba trochę nie w porządku. Mnie się też przypomina taka próba straszna manipulacji, tak jak była przy tych nauczycielach. Zablokowaliście tym nauczycielom, potem pod naciskiem żeście się wycofywali. Teraz odebraliście wtedy możliwość pełnego dofinansowania, brakło tych pieniędzy, pan prezydent informuje was, że brakło i teraz próbujecie przerzucić tą winę, zresztą nie pierwszy raz na pana prezydenta. To samo robiliście ze stadionem lekkoatletycznym i pewnie by się jeszcze znalazły jakieś inne przypadki, no ale ileż można w taki sam sposób postępować? No proszę państwa, deklarowaliście tą wolę, zapewnialiście ustami pana radnego Tarabuły, że jesteście rozsądnymi ludźmi. Także mam nadzieję, że te 800 rodzin, około 800 rodzin otrzyma dzisiaj dopłaty. A jak nie, ja myślę, że obowiązkiem radnych tutaj i nas jest dopilnowanie tego, żeby wszystkie te 800 rodzin dokładnie poznało, kto ich pozbawił z imienia i nazwiska tych dopłat, czego ja osobiście naprawdę będę solidnie tutaj pilnował. Dziękuję bardzo.